Wróćmy do polityki. Do polityki. Mówił pan o tym, że PiS najprawdopodobniej wygra wybory w Sejmiku Podkarpacia. Jak pan oceni, skomentuje ostatnie spektakularne przejście pana marszałka Cholewińskiego do Platformy Obywatelskiej? Bo pan marszałek wziął jeszcze za sobą swoich kolegów.
No, z zarządu jednego, pana Jana Burka.
Mhm. Jak pan to skomentuje?
No, komentarz mój taki osobisty, bo spotyka się różne głosy. Nie byłem świadkiem, nie do końca znam kulisów, przymiarki do obsadzania list wyborczych. Gdyby się cofnąć cztery lata wstecz, to nikt nie przewidywał, że pan Cholewiński będzie marszałkiem. Duża, można powiedzieć, walka o władzę, bo PiS miał tylko piętnaście mandatów, a wiadomo, że potrzeba osiemnaście. Pewne, pe, pewne takie, nie chcę mówić uprzedzenia, ale czy dążenia niektórych osób nie pozwalały, by ci czy inni tę rolę wiodącą przejęli. Wzięto człowieka, który miał doświadczenie samorządowe jako wójt. Pamiętam go jako radnego, spokojnego radnego, jakiegoś tam, można powiedzieć, lidera, być może, że był bardziej zajęty swoimi sprawami w gminie. Oceniam jego pracę, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych, dbałość o sprawy województwa raczej pozytywnie. Zresztą sam fakt, że siedemdziesiąt pięć procent środków unijnych jest zagospodarowanych z tej transzy dwa tysiące siedem trzynaście, a pięćdziesiąt dwa procent umów już jest podpisanych, a mamy jeszcze trzy lata. Natomiast powiem szczerze, że mi specjalnie się nie, nie podobała, nie podobała jego polityka kadrowa, ludzi, których sobie dobierał. Być może nie upilnował, czy brak nadzoru nad swoimi współpracownikami, bo mieliśmy sytuacje, które były też i prokuratorskie, to nie ma co ukrywać, bo to jest wiadomość powszechna. Natomiast wydaje mi się, że odegrała tutaj rolę ambicja osobista. Jeżeli nie ja pierwszy, a trzeci, to dziękuję, odchodzę. Lojalność w stosunku do partii, do organizacji, z którą się współpracowało, dzięki której się zajmowało tak wysokie stanowisko, to zobowiązuje do czegoś. Podejrzewam, że startując z trzeciego miejsca miał największe szanse na wygranie. Większe niż pani Ewa Draus, a na drugim miejscu jest szef regionu Solidarności z Tarnobrze-, Tarnobrzeskiego i wszedłby do sejmiku i co więcej, pokazałby tym, którzy mieli jakieś zdanie na jego temat, które mu nie odpowiadały, że jednak jest człowiekiem, który swoją pracą pozyskał sobie wielu, wielu wyborców. No płaczu wielkiego po nim nie będzie, bo tak jak po każdym dezerterze, tak? Są inne czasy, już się nie karze. Ja mu wielkiej kariery w Platformie nie wróżę. Przekonał się o tym już Marian Krzeklewski, który wystartował w ostatnich wyborach do, do, euro, na eurodeputowanego. Nie spodziewam się, żeby również otrzymał, jeżeli wejdzie do sejmiku, stanowisko marszałka Sejmu. No, był to jego odruch. Każdy ma prawo do takiego czy innego posunięcia. Natomiast no, Platforma wychodzi trochę na zbieranie tych uciekinierów z innych partii. No, zobaczymy, jak na tym wyjdzie. To już wybory wykażą.
Myśli pan, że, że chodziło o to pierwsze miejsce na liście, czy może były jeszcze jakieś inne powody?
Nie, o pierwsze miejsce. Chodziło o pierwsze miejsce. Te wiadomości, które do mnie dotarły, to że jednak chodziło o pierwsze miejsce.
Jakby miał się pan utożsamić z którymś z polityków Pra- Prawa i Sprawiedliwości, z tych z pierwszych stron gazet, to którego by panu było najbliżej?
No, na pierwszych stronach gazet jest ich dużo, także z czołu, z czołówki.
No ale z tych takich ikon, z tej, z tej czołówki, z tych ikon.
Chcieli, chcielibyśmy po prostu wiedzieć, yy,
W którą stronę, jakie ma pan poglądy?
jakie ma pan poglądy i w którym miejscu pan się znajduje w Prawie i Sprawiedliwości.
No, gdybym miał inne poglądy i one się drastycznie różniły od programu y, PiSu, to bym tam nie był. W związku z tym całość jako program, jako program Polski Solidarnej, jako podejście do człowieka, do wartości narodowych, duchowych odpowiada mi. Mnie imponuje postać, która teraz też nie schodzi z ekranów telewizorów, przewodniczący klubu Błaszczak. Jest człowiekiem bardzo dobrze przygotowanym, wykształconym. No niektórzy mówią, że ustami prezesa Kaczyńskiego. W każdym bądź razie jest to człowiek, który potrafi się zachować w każdej sytuacji i wydaje się, że również to, czego oczekują dzisiaj ludzie, w sposób wyważony, ale konkretny, merytoryczny stara się przekazać. No, powiem, że kwestia charakteru również. Takim fajterem jak Ziobro, Zbigniew Ziobro czy Macierewicz to nigdy nie będę. To jest kwestia nie tylko ich poglądów, ale i osobowości. Ja wiem, że, że mamy dzisiaj w środkach masowego przekazu, w odczuciach ludzi, w rozmowach tak wiele różnych opinii na temat i zarówno polityków Prawa i Sprawiedliwości, i Platformy Obywatelskiej. No P S L jest tak wyciszona, że tam nie ma ich za co krytykować. S L D, no to jest też pewna grupa ludzi, która, która jest aktywna i Powiem, że w tej sytuacji tak, można powiedzieć, trudnej dla Polski, no bo to te spory, ten spór doszedł już do takiego stanu, że strzela się do, do ludzi, gdzie po prostu atakuje się przede wszystkim ludzi, a nie problemy. Jest to rzecz, którą musi się w Polsce naprawić. A wydaje mi się, że, że wymaga to pewnego czasu, wymaga to również może i pewnej mądrości obywateli, wyborców, jeżeli będą właśnie popierać tych, którzy, którzy starają się pracować rzetelnie, merytorycznie wnosić coś do, do tego, co się w Polsce dzieje. Z tym, że widzę, widzę ogromny przechył, przechył informacyjny. Yy, proszę Państwa, PiS ma zaledwie kilka audycji, trochę w telewizji publicznej możliwości wypowiedzenia się, natomiast media pozostałe są niestety wielkim frontem wspierania ich przeciwników. I jeszcze tak jedno na koniec powiem. Atak w wydaniu y, polityków PiSu w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego był atakiem najczęściej na problemy. Cierpieli przy tym ludzie, którzy popełniali błędy. Natomiast odpowiedź była na bardzo, można powiedzieć, zawyżonym poziomie. Uderzenie konkurentów politycznych, no po prostu tutaj wyspecjalizowali się. I ja dzisiaj wielu rzeczy nie rozumiem i, i nie wiem, do czego ta socjotechnika swego rodzaju zmierza. W każdym bądź razie jest społeczeństwo zmęczone, zmęczone takim sposobem po prostu uprawiania polityki w, w Polsce. Być może, że, tak powiedziałem, być może, że nawet pewne błędy. Nie chcę życzyć naszemu narodowi, samym sobie jakichś wpadek, trudności, kłopotów, ale może to będzie droga przez mękę, żeby zrozumieć, że, że trzeba troszkę inaczej traktować sprawy publiczne.
Czyli można liczyć na to, że gdy wejdzie pan do sejmiku i wejdzie na przykład również Jerzy Borcz z Platformy Obywatelskiej, to razem wspólnie dla dobra tej ziemi będziecie pracować, nie będziecie patrzeć na różnice ideologiczne, partyjne, wojnę na górze, czy tam wojnę polsko-polską, tylko dobro mieszkańców będzie dla was tym jedynym motorem postępowania, tak?
No na pewno, na pewno, jeżeli pojawią się możliwości, no, no, jeżeli pojawią się możliwości wspólnych działań, przecież tam praca w komisji to jest, to jest główna praca.
No bo tak zadeklarował Jerzy Borcz wcześniej.
Jeżeli tutaj zobaczymy, że Krosno i okoliczne miejscowości, bo nie ukrywam, że chciałbym sprawy Krosna jeszcze dogłębniej poznać, również i samorządów lokalnych, i tam pilnować tych spraw, wspierać.
Nie podejrzewam, żeby, żeby pan Jerzy Borcz postępował inaczej, chyba że będzie cicho siedział w sytuacji, gdy będą cięcia w dalszym ciągu programów pomocowych. Jeżeli będą ograniczenia te, o których, do których ciągle wracam. Tak jak jest teraz przy konstruowaniu budżetu. Posłowie z PiSu proponują takie zwiększenie środków. Platforma tłumaczy, że się nie da. Zresztą nie było też protestów tutaj na Podkarpaciu parlamentarzystów, gdy ścięto wszystkie środki pomocowe, jeśli chodzi o ochronę środowiska i, i, i zabezpieczenie przeciwko klęskom powodzio, i powodziowym sprawom. Ograniczenie również planu zagospodarowania Górnej Wisły. I tak jeszcze można by wiele przykładów. Obawiam się, żeby właśnie, bo może być układ taki, że to właśnie pan Jerzy Borcz będzie miał najwięcej do powiedzenia. Ja nie jestem zaślepiony i nie chcę mówić, chociaż chciałbym, że, że, że ja będę decydował. Ale jeżeli on by miał więcej do powiedzenia, to chciałbym, żeby to Krosno, miasto, nasi mieszkańcy skorzystali jak najwięcej.